Siemanko załoga, z tej strony Ziomqu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych wiedźmińskich przygód. Załoga, cieszę się mega, bo mamy już fajne słoneczko. Tak jak właśnie nagrywałem wcześniej ten odcinek, to mieliśmy już tak troszeczkę pochmurno i tak dalej. A tak jak właśnie wspominałem i tak jak dobrze wiecie, po tytule tego materiału idziemy właśnie do lasu Iorwetha, więc mega mi zależało, żeby pójść tam z wami załoga. Oczywiście jak to bywa w elfickim lesie, fajnie, żeby świeciło nam tam słoneczko, więc cieszę się mega, bo akurat to słoneczko wyszło w momencie, kiedy chciałem iść dla was nagrywać. No i cóż załoga, oczywiście chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, bo mamy już 700 widzów w momencie, kiedy wychodzę na ten spacerek, więc dzięki śliczne mega załoga. Nie będę tutaj, wiecie, typowym youtuberem, że ojoj, nie spodziewałem się tego, no, nigdy się tego nie spodziewałem, spodziewałem się tego załoga, bo nasza rodzinka rośnie niesamowicie, mam niesamowitą energię i wspólnie tworzymy historię, tworzymy, myślę, no zdecydowanie już najlepszą serię z Wiedźmina. Pytanie, czy to jest rekord światowy, jeżeli chodzi o naszą serię? Wydaje mi się, że tak, bo to jest odcinek numer 18, więc maraton nie mały w przeciągu tygodnia. Stworzyliśmy mega serię, stworzyliśmy mega rodzinkę i dzięki, po prostu serdeczne dzięki i widzę, że jest was coraz więcej, mamy nowych widzów, którzy piszą, że filmiki, które wyświetlają się właśnie naszym nowym widzom, są to filmy rekomendowane przez YouTube'a, więc mega fajnie się cieszę z tego, że mamy nowych widzów i że YouTube również pokazuje moje materiały. Dzięki. Naprawdę serdeczne dzięki, bo pokazuje to naszą moc i pokazuje to, że naprawdę warto pokazywać swoją pasję, pokazywać naszą piękną grę. Załoga. Idziemy już bezpośrednio do lasu Iorwetha. Miejsce bardzo ważne oczywiście. Idziemy piękny teren, jak zawsze tutaj mieliśmy niedaleko bocianki, więc krótki wstępik i tak dalej. Ale załoga, ja jeszcze muszę wspomnieć o czymś ważnym. Otóż tak jak wspominam o naszym konkursie, że jest na 600 widzów, to ten konkurs myślę, że już możecie spodziewać się w poniedziałek, wtorek filmu z tego konkursu, gdyż kupiłem właśnie naszą nagrodę. Oczywiście myślę, że filmik z odbioru nagrody też trzeba będzie nagrać, jak już będziemy właśnie odbierać naszą nagrodę, jeżeli chodzi o konkurs dla naszych widzów, to jest oczywiście konkurs na 600 widzów, bo to tak szybko leci załoga, że przypominam, że to jest konkurs na 600 widzów, my już mamy 700 w przeciągu chwili, a jeszcze jakiś specjal pewnie wleci jutro z okazji 700 widzów, no bo wiecie, no nudno nie może być u mnie na kanale. Lecimy do lasu Iorwetha, oczywiście w międzyczasie jakieś walki, oczywiście z naszego Wiedźmina. No i cóż, myślę, że będzie co oglądać. Zapraszam bardzo serdecznie załoga. Tak więc okej, zobaczmy sobie nasze fajty. Zacznijmy może od naszego Nekkera. Szybki atak powinien dać radę. Dosyć znany nam przeciwnik. A więc lecimy nasze szybkie ataki oczywiście. Oj, troszkę nas dziabnął. Ale nie martwimy się, oczywiście kolejne szybkie, kolejne szybkie i jest perfekcyjny cios krytyczny, o to chodzi. Jest Igni, jest i blok. Super, lecimy z kolejnymi szybkimi atakami. Oczywiście. I fajnie kończymy. Chwila, moment, łatwy przeciwnik, ale oczywiście bardzo ważny, bo musimy oczywiście expić. Żadnego tutaj zawodnika, potworka nie można zostawiać.
Super pokonany. No i zobaczmy jeszcze naszego kolejnego, czyli ghoul. Trupojady. Przeciwnik raczej łatwy. Również bardzo dobrze nam znany. Oj, niestety nie udało nam się zablokować. Ale nie martwimy się, bo ładnie wszedł atak. Zobaczmy. O, niestety nas troszkę dziabnął znów, ale bajka. Daliśmy radę. Zobaczcie, tutaj również ewidentnie latał gryf. Doskonale to widać. A przed wami jeszcze mała niespodzianka. Zobaczcie załoga, jakie pięknoty. <laughs> Jest teraz gorąco i nasze koniki sobie zazwyczaj tutaj ganiają na całym tym terenie. Ale właśnie teraz widzę, że się schowały, mają tam fajną taką bazę. Jest im gorąco i jest tam naprawdę cała gromadka naszych pięknych płotek. Więc naprawdę ja uwielbiam koniki, kocham koniki. Są to bardzo inteligentne zwierzątka. W ogóle opowiem wam taką ciekawą historię, że kiedyś przed domem miałem coś takiego, taką sytuację, że nasza pewna sąsiadka chciała sobie tam trzymać koniki. To było siatka w siatkę, o tak jak tutaj mamy siatkę, tak było z moim domem, no nie? No i co za tym idzie, ja już od najmłodszych lat jeździłem na koniku i bardzo lubię koniki, tak właśnie wspominam, bo są mega inteligentne i również bardzo przyczyniły się, prawda, do no, podróżowania, jeżeli chodzi o to, jak, prawda, wyglądało nasze życie na świecie w wielu różnych bitwach w średniowieczu, wiadomo jak to bywało. I właśnie moi sąsiedzi, kiedy tam przyszli, to na początku był mega problem, że ojoj, wiecie jak to na wsi, jak coś się dzieje, kunie będą, co to tego, no nie, wiecie, za moją siatką, a to byli sąsiedzi, którzy mieszkali minimalnie dalej, no nie, no wiecie, ja najbliżej tego miejsca, prawda, gdzie te koniki będą, ale oczywiście no tam sporo sąsiadów miało problem, że ojoj, będą koniki, no, mieć problem o to, że są koniki na wsi, no nie wiem, troszkę dziwne podejście według mnie, ale oczywiście mój tata powiedział to, co myślał, że no słuchajcie, no ludzie, no, przecież koniki, no co one tam tak przeszkadzają, no nie, więc porozmawialiśmy tak troszkę na spokojnie, bo też jestem takiego zdania, że nie ma co nigdy robić, wiecie, wielkiej jakiejś awantury czy coś, tylko właśnie wszystko na spokojnie z ludźmi rozmawiać. Tak samo w Wiedźminie nie ma co od razu atakować ludzi i tak dalej, tylko zawsze jakaś konwersacja i tak dalej, tak to właśnie z trollami, czy z sukkubami, prawda, bo to różne fajne questy mieliśmy. I właśnie tak ta sprawa wyglądała z tymi konikami, że miałem koniki przez długi okres czasu, więc wyobraźcie sobie taki widok. Wstajecie sobie rano, mniej więcej do szkoły i tak dalej, wychodzicie sobie jeszcze na szybko na taras, żeby fajnie rozpocząć dzień, żeby sobie wypić, prawda, zjeść, a tutaj koniki się patrzą, no nie, siatka w siatkę, takie ślicznoty, więc naprawdę koniki są mega kochane, mega inteligentne zwierzątka. A my zmierzamy już do lasu Iorwetha.
Okej, załoga. Tak więc czuć już ten klimat. Wchodzimy do lasu Iorwetha. Zobaczcie, tutaj właśnie las Scoia'tael wygląda na moim terenie. Piękne słoneczko, które się przebija. To, co właśnie wspomniałem o tym, że bardzo zależy mi na tym, żeby w momencie, kiedy udamy się do naszego lasu Iorwetha, mieć właśnie takie piękne słoneczko przebijające się do naszego lasu. Tak więc idziemy, załoga, oczywiście tą ścieżką. To jest właśnie to miejsce, które możecie kojarzyć z mojego Instagrama, gdzie wrzucałem wcześniej zdjęcie. No i cóż, idziemy sobie dalej. A teraz zmienię kamerę. Ale jest tu naprawdę pięknie, zobaczcie. Ta cisza, spokój. Zupełnie różni się od tego lasu, w którym byliśmy wcześniej. Oczywiście jest tutaj masa latawców. Tutaj sobie płynie taki właśnie fajny strumyczek. My idziemy już w tamtą stronę. Widzimy tutaj właśnie wszystkie drzewa. A tam na górze są właśnie elfy ze Scoia'tael. Oczywiście chwilę kamera jeszcze na mnie. Fajnie, bo właśnie jestem dobrze oświetlony. Powoli już wychodzimy tutaj z tych naszych drzewek i słuchajcie, załoga, to jest jedno z piękniejszych miejsc, jakie widziałem w życiu. Zobaczcie. Las Iorwetha. Mega tutaj zarosło, ale jest to przepiękne miejsce. Zobaczmy sobie właśnie na to drzewko. Zobaczcie, załoga, tutaj właśnie mamy taki mały staw. Tutaj mamy to właśnie takie bardzo ładne, charakterystyczne drzewko, które jest tak właśnie opadnięte. A tutaj mamy również bobry. I dlatego tutaj jest właśnie taka mała tama zrobiona. Tutaj teraz troszkę wszystko zarosło. Ale zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, właśnie kiedy to słoneczko jeszcze to wszystko oświetla. Taki typowy właśnie las, który kojarzymy z elfami. Zobaczcie, piękne to drzewko charakterystyczne, tam jeszcze ta tama. Mega tam teraz wszystko zarosło, same pokrzywy praktycznie, ale jest tutaj przepięknie. Zobaczcie, podejdźmy sobie jeszcze dalej. Jeszcze właśnie z tego ujęcia. Naprawdę jest to coś pięknego. Śpiew ptaszków. To właśnie drzewo przechylone robi tutaj taki mega klimat. Tutaj właśnie przesiadują często nasze elfy, które grają sobie często różne melodie. To dobrze wiemy. Oczywiście te elfy żyją tutaj ze mną w zgodzie, one wiedzą, że tutaj nagrywam, więc Scoia'tael czuje się tutaj bezpieczne. Ale zobaczcie tylko na te piękne tereny. Mamy tutaj naprawdę przepiękny teren. Wow.
Tego to miejsce nazywam Lasem Iorwetha. Zawsze lubiłem elfy, czy to prawda w Wiedźminie, czy to w Władcy Pierścieni. Uważam, że są to świetne postacie. I naprawdę mamy tutaj, widzicie, niesamowity klimat. Tutaj mamy to drzewko, tutaj mamy właśnie takie drzewka, które bardzo fajnie tutaj z góry, tak prawda, na nas patrzą, ogromne. Przez to właśnie przebija się słoneczko. Bardzo lubię tędy spacerować, szczególnie rano, kiedy właśnie to nasze życie budzi się, prawda, tutaj leśne. Widzimy tutaj, zobaczcie, cały czas piękny widok na ten właśnie teren. Ptaszki nam cały czas tutaj śpiewają, jest tutaj cisza, spokój. Nie słychać tutaj totalnie nic oprócz właśnie naszej przyrody, natury. Coś pięknego, można sobie tutaj przyjść, pospacerować i... Oj, ale powiem wam właśnie, że tych komarów jest tutaj masa. Z racji tego, że tutaj mamy właśnie zbiornik wodny i jest tutaj właśnie troszkę naszych komarków. Zobaczcie, jakie tutaj fajne roślinki. Więc mogę troszeczkę machać łapką na filmie, ale myślę, że naprawdę idziemy dalej, bo jest to piękny las, piękny teren. Zobaczcie, jaki fajny klimat właśnie tutaj robi jeszcze to miejsce. Dokładnie. Pokażę jeszcze z przedniej kamery. Zobaczcie. Tutaj mamy właśnie nasze miejscówki, gdzie nasze elfy przebywają na co dzień. A tutaj właśnie płynie część naszego strumyczka. I tam właśnie mamy ten stawik, gdzie jest właśnie nasze drzewko. Tak więc przejdźmy sobie jeszcze dalej, załoga, i idziemy w tamtym kierunku. Cześć, Kiciu! Zwierzątko mnie lubią, to chyba dobry znak. <laughs> Cześć, Kiciu, cześć. Jaki śliczny. Piękny jesteś. Joj, cześć ślicznoto, cześć. Przepiękna Kicia. Kici, kici. <laughs> Jaki jesteś piękny. Tutaj widzimy kolejne miejsce naszego płynącego strumyczka, ale pokażę wam kolejne już za chwilkę. I zobaczcie, zaraz przy lesie Iorwetha, przy końcu mamy koniki. Jest kolejny konik. Widzimy sobie właśnie tutaj żyje. Coś pięknego. Tutaj mamy kolejny nasz strumyczek, ale niestety tutaj bardzo zarosło, załoga. Niestety nie widać tego tak dobrze. Jeszcze niedawno tutaj byłem również na spacerku, ale momentalnie to wszystko totalnie zarosło. Na pewno mamy tu piękny widok. I tak to się właśnie prezentuje. Tam mamy nasze koniki, a my idziemy sobie do końca. Oczywiście po drodze zbieramy zioła, więc wiązka ziół oraz korzeń i mamy tutaj jeszcze naszego jednego potworka, tak więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Endriaga, silne ataki. Myślę, że dadzą tutaj radę. I znów w tym samym miejscu mamy Endriagę, załoga, więc bardzo fajnie. No tu blok oczywiście, dobra, silne ataki. Dajemy sobie cios krytyczny, super, jest perfekt. Oj, troszeczkę nas dziabnął. Jestem troszkę teraz pod słońce, więc nie widzę dobrze ekranu, ale myślę, że nie powinniśmy mieć może aż takich problemów z tą walką. Zobaczmy. I jeszcze jeden. Perfekcyjnie. O to właśnie chodziło.
Tak więc zobaczmy. Zwycięstwo, pokonano potwora, perfekcyjne ciosy krytyczne oraz premia do doświadczenia. Elegancko, zielarska paczka będzie dla widzów. Oczywiście zachęcam do pisania komentarza. Jeżeli ktoś z Was chce otrzymać paczuszkę, oczywiście napiszcie komentarz, a ja osobie, która napisze komentarz, oczywiście wysyłam paczuszkę. Lecimy dalej, załoga. A tutaj widzimy jeszcze jednego konika. Dokładnie tu. Jaka ślicznota. Więc mamy czarnego i kasztanowego. Super para, piękna. Tak wygląda właśnie nasz las Iorwetha z tej strony. Prawda ładnie, idziemy już sobie tutaj właśnie do końca. A zobaczmy jeszcze, co tam słychać w naszej grze. Tak więc zobaczcie znowu, jak to się fajnie składa. Jesteśmy właśnie przy wyjściu z lasu Iorwetha i mamy tutaj oczywiście do zebrania zioła, czyli wiązkę ziół oraz korzeń. I tutaj jeszcze wyżej mamy jeszcze jedne zioła do zebrania, więc to oczywiście sobie zbierzemy. Przejdźmy sobie jeszcze parę metrów, by specjalnie zebrać sobie troszkę tych ziół. No i zbieramy nasze kolejne zioła. Wiązka ziół 3. Ogólnie załoga wydarzyła się jeszcze, jak to zawsze na moim wiedźmińskim szlaku, dosyć ciekawa akcja, bo tak jak właśnie przed chwilą wam pokazywałem, tam mamy koniki. W momencie, kiedy ja wychodziłem już z naszego lasu Iorwetha, to podjechała grupka chłopaków ode mnie z miasta. I przyjechali, rozmawiali, tam sobie puszczali muzykę z głośniczka, więc ja tam, wiecie, oczywiście schodziłem sobie z drugiej strony i oni tak, o kurczę, tutaj są konie, no nie? I wiecie, konik na cały głos dał znać, że jest, wystraszyli się troszkę, ja zszedłem z góry i wiecie, jak taki ojciec wioski, no nie, że <laughs> taki wiecie, no, że tutaj opiekun naszego terenu, że tak, no są koniki, to dużo, nie bójcie się. Chłopaki oczywiście, dzień dobry, dzień dobry, mówię tak, chłopaki, nie postarzajcie mnie, kurczę, ja wiem, że ja może mam brodę i tak dalej, ale no, jeszcze aż tak stary chyba nie jestem, no nie. Więc to jest taki odcinek, myślę, że bardzo ciekawy, widzicie tutaj cały czas moją integrację z sąsiadami, z wszystkimi ludźmi, którzy, prawda, tutaj <laughs> są z nami na odcinkach, więc jeżeli to oglądacie, chłopaki, to pozdrowienia, bo jest, jak wspominam, jest duże prawdopodobieństwo właśnie, że to oglądacie, bo YouTube nam całkiem fajnie rekomenduje. A tutaj spotykamy Kiciusia. Cześć, Kiciusiu! Kici, kici. Jaki śliczny. Cześć! Co tam? Kurczę, miałbym coś do jedzonka, bym ci dał. Ale w domciu mam, nie mam nic teraz przy sobie. Ślicznoto. Będziesz mi towarzyszyć? Kiciuś. To jest chyba Kiciuś Iorwetha, tak mi się wydaje, więc Iorweth wie, jak opiekować się zwierzątkami, prawda, Kiciu? No, Kiciu zadowolony. Tak więc załoga Samo Życie, piękna seria. Dzięki za to, że jesteście. Lecimy dalej. Okej, załoga, tak więc tak wygląda nasz las Iorwetha z góry. Szedłem właśnie tą ścieżką. Jak widzimy, jest tutaj pięknie, a tam prowadzi kolejna ścieżka. No i cóż, załoga, tak jak właśnie wspominam, dzięki śliczne za bardzo fajny odcinek, bo rośnie nas coraz więcej, nasza szkoła wiedźmińska się powiększa. Dzięki śliczne, załoga, za to, że wszystko wspólnie tak budujemy. Oczywiście konkursik już za parę dni, więc gdy tylko dojdzie nasza paczka, oczywiście od razu robimy konkursik. Bądźcie tego pewni, bądźcie na bieżąco. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. I załoga, my właśnie jesteśmy przy części lasu Iorwetha, teraz górnej. I właśnie ta ścieżka górna prowadzi do naprawdę niesamowitego miejsca. I bądźcie pewni, że Na tamtą ścieżkę udam się i będzie to jeden z bardziej hardkorowych odcinków i myślę, że przebije na pewno naszą wyprawę do lasu, gdzie przebijaliśmy się przez dwumetrowe pokrzywy. Cel jest taki, żeby nagrać z tego miejsca najlepszy jak do tej pory odcinek, a myślę, że każdy jest jak do tej pory chyba najlepszy, prawda? Prowadzimy najlepszą serię oczywiście z naszego Wiedźmina. Wszystko dzięki Wam, załoga, wszystko fajnie się rozwija. Tak więc już wracam, standardowo montować szybko dla Was ten materiał. Tamta ścieżka, tak jak wspominam, już za niedługo. Wybieramy się tam nagrywać bardzo fajny odcineczek. No i cóż, załoga, dziękuję Wam ślicznie jeszcze raz za wszystko. Fajnie, że jesteście. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. O tym, żeby właśnie poinformować również znajomych, że jest taki ziomuś, który bardzo fajnie prezentuje naszą uwielbianą przez wszystkich grę. Więc do zostawienia subskrypcji, tak jak właśnie wspominam, do zostawienia łapeczki. Załoga, dużo zdrówka Wam życzę, miłych wakacji i słyszymy się już jutro na kolejnych dwóch odcinkach. Ja wracam do domciu i montuję dla Was materiał. Trzymajcie się. No i jeszcze po drodze z KL trzeba będzie tam, wiecie, no podziękować, że nas puścili do lasu, no nie? Trzymajcie się, załoga, wszystkiego dobrego.